Witajcie, moi drodzy widzowie. Witam Was, rodacy, w kraju, jak i za granicą. Zapraszam na Was na wycieczkę historyczną do drugiej wojny światowej. Tak, niestety jeszcze raz wracamy do drugiej wojny światowej, ale tu w tym momencie będziemy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku w miejscowości w przyczółku Warecko-Magnuszewskim.
Za moimi plecami
Widzicie czołg. To jest czołg T trzydzieści cztery. Niedaleko stąd mieści jest wieś o nazwie Studzianki. Ta teraz wieś nazywa się Studzianki Pancerne, bo musimy wiedzieć, że Magnuszew był centralnym uderzeniem w ogóle teraz wojsk niemieckich, która, która chciała za wszelką cenę zwrócić sobie te miejsce, które zostało potem przez wo-, wojska Armii Wojsk Radzieckich i pierwszej Armii Wojska Polskiego zdobyte. Po wygranej bitwie pod Wołominem niemieckie, niemiecki oddział S S Wiking, uderzając, chciał uderzyć tu klinem właśnie w Magnuszew, by po prostu zdobyć te miejsce. Niestety nie udało się i cała bitwa, która się rozciąg-, tu się stoczyła, to była bitwa pancerna. Moi drodzy widzowie, dotarliśmy do wsi Studzianki. Tak, Studzianki. Potem zwana Studzianki Pancerne. To tu właśnie działy się te wielkie bitwy z oddziałami pancernymi niemieckimi. Przytoczę Wam właśnie z raportów te miejsce, które było właśnie bardzo kluczowym tym miejscem, bo ono się aż ciągnęło od Mniszewa Magnuszew i tutaj, gdzie my teraz jesteśmy, Studzianki. Ten cały front po prostu był broniony przez polską armię. Bitwa pod Studziankami toczyła się w dniach dziewiątego szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pod wsią Studzianki, obecnie, tak jak mówiłem, Studzianki Pancerne, na Mazowszu. Była to jedyna z większych bitew pancernych na froncie wschodnim podczas drugiej wojny światowej, w której kluczową rolę odegrała pierwsza Brygada Pancerna imienia Bohaterów Westerplatte pod dowództwem pułkownika Władysława Podhorskiego. Moi drodzy widzowie, zbliżymy się do teraz do pomnika, ale chciałbym jeszcze przytoczyć, że znaczenie bitwy. Bitwa pod Studziankami była pierwszym poważnym sprawdzianem bojowym dla pierwszej Brygady Pancernej. Pomimo dużych strat Polacy wskazywali się męstwem, umiejętnościami, zadając wrogowi dotkliwe straty. Bitwa miała duże znaczenie propagandowe oczywiście, na tamte czasy to musiało zabrzmieć i stała się symbolem bohaterstwa żołnierzy polskich na froncie wschodnim. Jesteśmy tutaj właśnie centralnie przed pomnikiem z datą dziewiątego szesnastego sierpnia, Krzyż Grunwaldu drugiej klasy, a pomnik powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. W sześćdziesiątym dziewiątym wieś otrzymała nazwę Studzianki Pancerne i w siedemdziesiątym tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku wieś nadano Krzyżem Grunwaldu drugiej klasy. Moi drodzy widzowie, wyjechaliśmy z tego pomnika, z tego miejsca, gdzie była upalona pamięć yy, bitwy wojsk pancernych, zwycięskich wojsk pancernych pierwszej brygady imienia Westerplatte. I wyobraźcie sobie, że tutaj niedaleko, może będzie z półtora kilometra, ci oto żołnierze, którzy byli w tej pierwszej brygadzie wojsk pancernych, dla tutejszej społeczności, dla tutejszych ludzi spod Studzianki zorganizowali się, uzbierali fundusz i zbudowali dla młodzieży, dla przyszłego pokolenia szkołę. Szkołę, która tutaj jest i tutaj przyjdziemy, chodź kamerzysto, pokażemy. W latach sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych ona została zbudowana. Tutaj przejdziemy. W obecnej sytuacji ona tak wygląda, bo właściciel, yy, który wykupił tą szkołę, ma swoje prywatne muzeum i jesteśmy na nich zaproszeni. Dowiemy się wiele ciekawych rzeczy.
No to Paweł, będzie.
Będziemy teraz Tutaj nam po, po, pokaże nam właśnie o tym czołgu. I tu są ci bohaterowie z tego tutaj opowiadania, z tego czołgu. To jest z czołgu sto dwa?
Tak, tutaj, tutaj mamy trochę pamiątek po czołgistach, którzy brali udział w, w czasie bitwy.
Tak? Z tego? A, pociągist.
Natomiast wracając do tematu czołgu sto dwa, tutaj mamy prawdziwego, że tak powiem, dowódcę <laughs> czołgu sto dwa, pan, pan pułkownik Wacław Feryniec.
Właśnie. To był nazywa pułkownik.
Feryniec na koniec swojej kariery wojskowej tak wyglądał w mundurze. Mamy tutaj jego mundur cały.
Tu się oddal, tak.
O, piękny. I jednocześnie pana pułkownika odznaczenia, tutaj legitymację, a tu z kolei mamy pana, pana pułkownika Zielińskiego, kawalera Orderu Virtuti Militari, który był kierowcą naszego czołgu, który jest na cokole w mauzoleum.
Czyli jednym słowem, to jest czołg, który brał oryginalny udział w bitwie, tak czy nie? No chyba tak, musimy to ująć.
Tak, z tym, że, z tym, że musimy pamiętać, że on dalej brał udział w działaniach na swoim szlaku bojowym, więc był ciągle się psuł, był remontowany, były wymieniane koła, gąsienice i tak dalej.
Co za pechowy czołg.
To wszystko on cały czas na gąsienicach, więc to się rwało.
<laughs>
No więcej uzupełnień jak oryginału. Niemniej jednak w latach sześćdziesiątym roku pan pułkownik Przymanowski ściągnął go tutaj z Warszawy. Wybudowano cokół przed szkołą, który jest do dzisiaj i na tym cokole stał lat cztery. Potem był przeciągnięty, tak.
Przed szkołą.
Potem był w sześćdziesiątym, pokażę, w sześćdziesiątym czwartym był przeciągnięty do, do mauzoleum, gdzie stoi do dzisiaj.
Pokażesz nam, Paweł, ten cokół? Pokażesz? Zobaczcie, jesteśmy teraz tutaj, Pawła, przyczepiłem się tego właśnie pocisków tutaj przeciwpancernych i, i, i o, zobaczcie, o.
Tak, podkalibrowe. No i tutaj mamy, tu mamy wewnątrz przebijacz wolframowy. Tak wygląda w całości. A tak po użyciu widzimy,
Ale jak to, to się wbijało, słuchaj, to się chyba musiało wbijać, coś uruchamiało w środku, nie?
nic nie uruchamiało. To po prostu miało przebić pancerz, ewentualnie na tyle mocno uderzyć, żeby posypały się wewnątrz czołgu odłamki, które raziły załogę. Działa to na tej, na tej zasadzie.
Aha, tu masz takie,
Korpus po uderzeniu przykleja się jakby do, do pancerza, a przebijak idzie dalej.
a, ten przybijak, no, no, no.
Czyli albo, albo wpada do, do wnętrza czołgu, ewentualnie razi odłamkami, które są odbite od pancerza przy uderzeniu.
Dobrze, fajnie, fajnie, naprawdę.
Udaru.
Idziemy dalej, drodzy widzowie, oglądać. Normalnie ja otwieram, otwieram gębę, jak, jakbym powietrze łapał.